W demokratycznym państwie konstruktywna opozycja jest solą demokracji. Recenzuje rządzących, ale też stanowi pewną alternatywę i w centrum jej działań, działań powinny być te rzeczy, które są dobre dla obywateli, dla naszych Polaków. Niestety dziś w Polsce mamy do czynienia z opozycją totalną, opozycją, która poza totalną krytyką Prawa i Sprawiedliwości nie chce, nie potrafi lub nie ma nic do zaoferowania Polakom. Swego czasu z wielkim przytupem Platforma Obywatelska powoływała swój gabinet cieni, który dzisiaj jest gabinetem mało aktywnym, który też nic nie pokazuje Polakom. Z wielkim przytupem y, rekomendowała też i przedstawiała Państwu swojego głównego ekonomistę, profesora Andrzeja Rzońcę. Liczyliśmy na to, że za tą nominacją pójdą propozycje, konkretne wyliczenia i projekty, które będą alternatywą dla tego, co my realizujemy jako Prawo i Sprawiedliwość, co będzie alternatywą dla programu, dzięki któremu wygraliśmy wybory. Po raz kolejny okazuje się, że Platforma nie ma nic do zaoferowania Polakom, że zajmuje się tylko Prawem i Sprawiedliwością i krytyką Prawa i Sprawiedliwości. Ale jeśli zajmujemy, zajmują się tylko krytyką, to uczciwość nakazywałaby pokazać obywatelom, co proponują w zamian, w zamian, jakie mają propozycje w różnych dziedzinach życia naszego i społecznego, i gospodarczego dla Polaków, jaką mają ofertę, która dla tych Polaków byłaby ofertą atrakcyjną. Dlatego dziś mówimy do totalnej opozycji: pokażcie swój program, pokażcie, jaki macie ten program, pokażcie to, czym chcecie do siebie przekonać Polaków. Jak mogliśmy usłyszeć, chociażby w wywiadzie profesora Rzońcy, P O nie ma programu, ma mgliste deklaracje, z których tak naprawdę nic nie wynika. Żadnego konkretu, a przecież nie o to chodzi. Dlatego zadaję dzisiaj Platformie Obywatelskiej cztery konkretne pytania i mam nadzieję, że będzie miała cywilną odwagę powiedzieć Polakom, w jaki sposób do tych pytań się odnosi. Pierwsze z nich to proste w ogóle, proszę Państwa, pytania. Czy podwyższą Polakom wiek emerytalny? Do ilu? Ile lat będą musiały dłużej pracować kobiety? Ile lat będą musieli dłużej pracować mężczyźni? Czy ograniczą lub zlikwidują program pięćset plus? W jakim zakresie ograniczą? Dzisiaj dosyć mgliście o tym mówił w jednym z wywiadów Grzegorz Schetyna. Czy dalej podtrzymują deklarację likwidacji I P N u i C B A? I ostatnie pytanie, czy zgodzą się na przyjęcie imigrantów? Platforma, jeśli jest poważną partią, aspirującą do tego, by konkurować z nami na, na programy, powinna na te pytania odpowiedzieć. Powinni powiedzieć Polakom, co zamierzają zrobić, bo w deklaracji programowej Platformy nie ma odpowiedzi na te konkretne pytania. Ja przypomnę, że kiedy Prawo i Sprawiedliwość było w opozycji, bardzo wiele przeprowadziło debat, bardzo wiele przeprowadziło spotkań, w wyniku których powstał nasz program. Konsultowany był nie tylko ze zwolennikami Prawa i Sprawiedliwości, ale także ze specjalistami, ekspertami, z którymi politycznie wcale nam nie jest po drodze. Tym programem wygraliśmy wybory. Ten program dzisiaj realizujemy. A do Platformy Obywatelskiej dziś apeluję o to samo. Skoro jesteście i chcecie być opozycją do programu Prawa i Sprawiedliwości, pokażcie, co macie w zamian, co chcecie oferować Polakom. Pokażcie swój program.